Pani Marszałek, Wysoka Izbo, kiedy mówiliśmy o K P O, to nieustannie przypominaliśmy o tym, co działo się za naszych rządów, czyli o tym, że blokowaliście pieniądze z K P O, specjalnie politycznie blokowaliście pieniądze z K P O. Mówiliście, że dopiero wtedy, kiedy wygracie wybory, następnego dnia te pieniądze zostaną odblokowane. Tym samym przyznawaliście się do tego, że blokowaliście pieniądze z K P O. Mówiliście o gigantycznych pieniądzach, o których cała Polska usłyszy, o których Polacy usłyszą, pieniędzy z K P O. No i rzeczywiście Polacy dowiedzieli się. Polacy dowiedzieli się o miliardach złotych z K P O przeznaczone na jachty, na ekspresy do kawy, na kluby dla swingersów, na inne bzdurne rzeczy, tylko nie na inwestycje. Oszukaliście Polaków. Nie pierwszy raz. Oszukaliście Polaków, że te pieniądze będą służyć właśnie na wzmacnianie polskiej gospodarki. Ale dalej, jasno trzeba powiedzieć, wy nie potraficie rządzić, nie potraficie wydawać tych pieniędzy. Czy rok dwa tysiące dwudziesty szósty i te ambitne plany dotyczące wydatkowania środków z K P O skończą się tak samo jak w poprzednim roku? Czyli zgodnie z tym, co mówiła Najwyższa Izba Kontroli, że dziesięć procent tylko zostało rzeczywiście zrealizowane na, w ramach K P O. osiem miliardów złotych trafiło do beneficjentów, a reszta? Reszta służyła po to, aby zarządzać płynnością budżetu państwa. Nie zostały przeznaczone na inwestycje. To jest informacja, którą przekazała Najwyższa Izba Kontroli. To tylko potwierdza, że nie potraficie rządzić, nie potraficie wydatkować pieniędzy, które trafiają do nas z Unii Europejskiej, nie potraficie wydatkować pieniędzy, które trafiają do nas z K P O, a wcześniej je blokowaliście. Blokowaliście wtedy, a dzisiaj nie potraficie ich wydać. Rewizja. Rewizja, która została przyjęta przez rząd, rezygnujecie z dwudziestu, ponad dwudziestu dwóch miliardów złotych. Zdecydujcie się zatem. Albo mówicie, że to są gigantyczne pieniądze, które będą służyć na inwestycje, na rozwój gospodarczy, albo powiedzcie, że te pieniądze są wam niepotrzebne. Ja wiem, że pan minister finansów cieszy się z tego, że te pieniądze zostaną ograniczone, że nie trafią do nas, no ale Polacy, Polacy, jak mają się zachować Polacy, Polacy, których po prostu oszukaliście, oszukaliście, bo nie potraficie rządzić. Jeszcze jedna krótka informacja. Podważacie to, że mówimy rząd trzynastego grudnia, koalicja trzynastego grudnia, więc proszę odpowiedzcie na pytanie, kiedy powstał rząd koalicji trzynastego grudnia, kiedy został powołany ten obecny rząd. I jeszcze jedna rzecz. Mówicie o inflacji, tak wiele mówicie o inflacji rzekomo, że taka była gigantyczna inflacja, kiedy oddawaliśmy rządy. Grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli czas, kiedy przekazujemy wam władzę.
Inflacja wyniosła sześć przecinek dwa procent, więc to, że inflacja została ograniczona do tak niskiego poziomu, to jest zasługa Prawa i Sprawiedliwości, to jest zasługa Narodowego Banku Polskiego.